W dzisiejszym odcinku najbardziej aktualne modele jeansów i stylówki z butami od razu na tą pogodę, która teraz za oknem, czyli zimowo. Zapraszam. Będą też inspiracje, będzie Emily w Paryżu, będzie Lady D i będzie Dakota Johnson, tak żebyśmy miały taki ogólny obraz tego, jak nosić dżinsy w 2026 roku. Oczywiście wiecie, że u mnie na kanale to jest takie mało zobowiązujące, to znaczy nie musicie wybierać tych fasonów, nie musicie być najmodniejsze, ale jeżeli chcecie uaktualnić swoją szafę, to uaktualnienie fasonu jeansów, a jeansy nosimy dość często, przynajmniej większość z nas, naprawdę zrobi ogromną różnicę i może być tym właśnie brakującym game changerem w szafie. Zacznę od moich stylówek i słuchajcie, spodnie, w których się absolutnie zakochałam, to są barelki. Dziewczyny z klubu Kraina Os wiedzą, że ja je uwielbiam. To jest bardzo aktualny fason. Te dodatkowo są krótsze, zwężane do dołu i mają przepiękny granatowy kolor. Ten kształt przypomina mi bardzo pokaz Celine, a wiecie, że ten pokaz Celine aktualny to jest dla mnie największe źródło inspiracji, więc jak te spodnie znalazłam, to wiecie, od razu było wielkie, wielkie, wielkie wow. Do tego mój pasek z wielką klamrą, bo paski z wielką klamrą też są bardzo teraz na czasie. Dołożyłam do tego koszulkę, którą znalazłam na wyprzedaży na dziale męskim. I tu z kolei inspiracją była jedna taka stylówka Carrie z Seksu w Wielkim Mieście. Kolacja, gdzie jej nowy chłopak Berger poznaje dziewczyny, nie wiem, czy kojarzycie. Tam też jest taka koszulka i na to właśnie żakiet, tylko żakiety Carrie nosi takie bardzo dopasowane, a ja jestem zdecydowanie team oversize, męska marynarka <laughs> vintage. To jest coś, co kocham najbardziej. To jest znowu marynarka, którą widziałyście wielokrotnie z Bohema Vintage, męska, Saint Laurent, jedno z moich największych marzeń modowych, więc absolutnie ją uwielbiam. Buty do tego. Jakie dobrałam do tego buty? Dobrałam do tego botki, które mają dość wąską kostkę, tak żeby zaznaczyć jednak to zwężenie nogi, bo dzięki temu całość wygląda tak naprawdę smukło i modowo i jak nie ma śniegu po kostki, to w tych butach też można śmigać, bo są bardzo, bardzo ciepłe. Żeby nie było tak ciemno, bo wiecie, czasami właśnie zimą mamy tendencję do tego, żeby te nasze stylówki były ciemne. Dołożyłam czerwoną torebeczkę, żeby to trochę rozświetlić i żeby, wiecie, coś się zadziało, tak jak wszyscy mówią, coś się tutaj zadziało w tej stylizacji, więc czułam się w niej bardzo dobrze i ona jest bardzo w moim stylu, ale jak będziecie szukać rzeczy w swojej szafie, to właśnie marynarka może być mniejsza, zamiast t-shirtu może być koszula, no po prostu kombinujcie, bo to nie chodzi o to, żeby odwzorowywać te stylizacje 1 do Jednego. Jednym z takich najczęstszych pytań, które ja ostatnio dostaję, słuchajcie, to jest pytanie o to, czy dżinsy typu barrel pasują do sylwetki A, czy pasują do figury typu jabłko, jeżeli wiecie, nie posługujecie się moją terminologią. I ponieważ tych pytań było bardzo dużo, ja sobie przejrzałam różne rzeczy w internecie i okazało się, że wiecie, te wszystkie porady sylwetkowe, jak dobrać dżinsy do sylwetki, są mocno klasyczne, żeby nie powiedzieć przestarzałe. To znaczy we wszystkich tych poradnikach, wpisach na blogach, rolkach, na Instagramie czy shortsach na YouTubie, no to są po prostu klasyczne dżinsy. I jak je dobrać do sylwetki. I pomyślałam sobie, że zrobię Wam taki prezent na początek roku ode mnie, że zrobię dla Was kurs wideo za darmo o dobieraniu właśnie aktualnych fasonów jeansów do sylwetki. Te jeansy, które są w dzisiejszym odcinku, też w tym wideo się znalazły, więc jak interesuje Was, skąd te jeansy są, to też od razu przy szkoleniu dostaniecie linki do jeansów. W tym szkoleniu jest 11 fasonów jeansów, w tym 3 klasyczne, a reszta naprawdę bardzo, bardzo aktualna. No niesamowite wnioski, muszę powiedzieć, wyszły w tym szkoleniu, ale nie uprzedzajmy faktów. Macie link, żeby zapisać się na to szkolenie, odebrać sobie to szkolenie w prezencie w opisie filmu, więc zachęcam, zapisujcie się. A jeszcze mocniejszą kontynuacją tematu jeansowego będzie taki dodatkowy masterclass, który postanowiłam z kolei sprezentować dziewczynom z klubu Kraina Os, czyli mojego klubu stylizacyjnego, gdzie są e-booki 2 razy w miesiącu, gdzie raz na 3 miesiące jest właśnie kurs online na żywo, czyli masterclass, gdzie codziennie można wrzucać swoje pytania, gdzie dziewczyny nawzajem się inspirują i uwaga, gdzie przeniosły się nasze regularne live'y, bo live'ów publicznych w tym roku poniedziałkowych nie będzie. I ten masterclass, słuchajcie, w Krainie Os, w klubie, który się odbędzie, będzie miał z kolei wszystkie 11 fasonów spodni, czyli oprócz tych, które widzicie dzisiaj w odcinku, jeszcze 8 różnych fasonów, różnych stylizacji, tak żeby pokazać Wam inne buty do każdego fasonu i tak, żeby jakby pobawić się właśnie stylówkami też na górze i trochę zmienić myślenie w ogóle o jeansach. Ale o tym na masterclassie, jeżeli jesteście w klubie albo jeżeli do niego dołączycie. Serdecznie zapraszam, bo cała moja wiedza usystematyzowana będzie właśnie przekazywana w tym klubie. Ale na razie zapraszam do odebrania kursu o aktualnych fasonach dobranych do sylwetki. I znowu, nie jest tak, że musicie się tym strasznie spinać, bo już dawno przestało być tak, że trzeba koniecznie zawsze wyglądać jak klepsydra, trzeba koniecznie zawsze podkreślać to, podkreślać tamto.
Ale wiem, że część z Was się przejmuje, no bo przejmujemy się szczególnie, jeżeli jesteśmy na początku naszej drogi z samoakceptacją, no to jednak potrzebujemy ubrań, które nas wspierają, więc mam nadzieję, że to darmowe szkolenie właśnie takie wsparcie Wam da. Kolejna stylówka to stylówka już taka typowo zimówkowa, typowo tak naprawdę domowa. Ja zauważyłam, że mało jest takich stylizacji po prostu codziennych, gdzie też możemy wyglądać fajnie, gdzie też możemy spróbować się stylizować. I znowu nie trzeba się stylizować zawsze i wszędzie, natomiast nawet jak wybieracie bluzę, to fajnie by było, gdyby to była taka bluza, w której czujecie się super. To na przykład jest taka bluza, z której ja mogłabym nie wychodzić. Jest super ciepła, jest oversize'owa, jest taka bardzo moja. Do tego bardzo modne dżinsy, czyli baggy, wielkie, ale z mankietami, bo takim mocnym trendem na rok 2026 są właśnie mankiety w spodniach. Tu dodatkowo uaktualniłam tą stylówkę koszulą przewiązaną w pasie i dodałam trapery. Trapery, dlatego że akurat jak nagrywałam dla Was ten odcinek, to było pełno śniegu, więc jeszcze na dwa razy można by podwinąć ten mankiet w spodniach, żeby się nie pomoczyły, jak będziecie gdzieś wychodzić, ale żeby buty były faktycznie na tej grubej podeszwie, również po to, żeby było Wam po prostu ciepło. Pozostałe linki z tego odcinka oczywiście wyślę w piątek newsletterem, więc kto jest niezapisany, to też zachęcam do zapisu na newsletter. W piątki wysyłam linki z całego tygodnia. Bluza też tam będzie, bo było o nią masę pytań, jak ją pokazałam też na Instagramie, więc na pewno, na pewno ją tam też znajdziecie. Kolejna stylówka z jeansami. Zauważcie, że te stylówki z jeansami są takie nieprzestylizowane. Czasem warto coś zdjąć, żeby stylizacja wyglądała tak bezwysiłkowo, czyli nie od linijki, że po prostu wszystko jest przemyślane, kolor kreski, kolor szminki, nie wiem, kolor pierścionków, bo często Wam mówię, że właśnie ta odrobina takiej nonszalancji, takiego niedopracowania stanowi o Waszym unikalnym stylu, więc nie stresujcie się tymi stylizacjami, tylko się nimi po prostu bawcie. I tutaj mamy dżinsy znowu bardzo modne, ale chyba najbardziej klasyczne z tych fasonów, które dzisiaj Wam pokazuję, czyli regular fit, długie, wyższa talia, żeby trochę wydłużyć nogi, do tego niebieski sweterek cieplutki i pod spodem t-shirt. Stary jak świat trik stylistek, biały t-shirt pod sweter, który rozświetla, który daje dodatkową warstwę i który właśnie sprawia, że cała stylówka wygląda trochę ciekawiej. Do tych spodni wybrałam moje ulubione botki z czubkiem i torebkę, taką trochę z innej parafii, ale żeby nie było tak pastelowo-słodkawo ją dołożyłam, żeby było coś takiego brudniejszego w tej stylizacji, żeby znowu ona nie była, wiecie, taka dopracowana, bo wyobraźcie sobie, że gdybym tu dała idealnie bielutką torebkę, która zrobiłaby klamrę z t-shirtem, to wszystko byłoby trochę za bardzo wypolerowane. Ja tak nie lubię i Was też zachęcam do tego, żeby po prostu czasem sobie wrzucić na luz. Oczywiście w komentarzach głosujcie na swoją ulubioną stylówkę. I teraz słuchajcie, inspiracje. Inspiracje, bo to jest coś, o co często mnie pytacie, czyli gdzie szukać tych inspiracji i nie zawsze to muszą być aktualne gwiazdy, to mogą być ponadczasowe ikony. I taką ponadczasową ikoną jest Lady Diana, która nosiła dżinsy jak nikt. To znaczy moim zdaniem zawsze z klasą, ale znowu bez przestylizowania. I tutaj mamy taką super stylówkę, wiecie, klipsy czy też małe kolczyki, brązowe mokasyny, brązowy pasek, fajna dopasowana koszula w środek, genialne, klasyczne, proste dżinsy z wysoką talią i zobaczcie, jak to wygląda. Moim zdaniem całość tutaj tak naprawdę zrobiły dodatki, czyli ten kolczyk, czyli buty i pasek. I to jest taka niewymuszona elegancja casualowa. Znowu nie wszystko jest idealnie wyprasowane, nie ma tutaj żadnej przesady, a wygląda to naprawdę, naprawdę świetnie. Taką aktualną ikoną jeansową muszę powiedzieć, że jest Dakota Johnson. Zresztą jej stylówki ostatnio wymiatają i moim zdaniem właśnie ten casualowy styl gwiazd jest bardzo rzadko tak dopracowany jak u niej. No i zobaczcie tutaj te szerokie dżinsy jasne i do tego grzeczniutki kardigan, uwaga, z białym t-shirtem pod spodem, klipsy czy też małe kolczyki, świetne okulary, włosy niby w nieładzie, ale jednak dopracowane i buty z czubkiem i całość wygląda naprawdę top. Niby proste, ale zobaczcie, że tu naprawdę te szczegóły robią różnicę. Ten kształt spodni, to jak wygląda sweterek i jakiej jest jakości. Przy wybieraniu jeansów warto na to zwracać uwagę. Kolejna super stylówka, ale wiecie, że ja też kocham Saint Laurent, to stylówka Emily w Paryżu. I o ile ja absolutnie nie jestem fanką stylizacji serialowych, uważam, że właśnie są przesadzone, dość sztuczne, że jakby te osoby występujące w serialu w ogóle nie wyglądają, jakby żyły w tych ubraniach. Oprócz jednej, myślę, że wiecie której. Tak, Sylwii. Sylwii wygląda naprawdę dobrze. Nie oglądam serialu, ale obejrzałam, wiecie, tyle rolek, że już znam imiona nawet. W każdym razie Lily Collins, czyli Emily, ma tutaj stylówkę Saint Laurent. Wielka marynarka w kratkę. Ja mam taką i będę odwzorowywać tą stylówkę.
Świetne dżinsy, proste, wysoka talia, do tego klasyczne szpilki, oczywiście Saint Laurent i mały top, bardzo fajne małe okulary i całość po prostu robi genialne wrażenie. Czyli ten, kto powiedział, wiecie, że dżinsy są nudne, że dżinsy są tylko casualowo, że dżinsy to tylko na grilla albo na wyjście na spacer, powinien sobie obejrzeć to zdjęcie i to przemyśleć, dlatego że po pierwsze dobrze skrojone dżinsy same w sobie są świetne, a po drugie zobaczcie, jakim one są tutaj w tej stylizacji genialnym tłem dla dodatków, dla tej marynarki, bo nie wszystko w stylówce musi krzyczeć, wręcz przeciwnie, dobrze jest wybrać magnes uwagi i bardzo uważnie dobrać bazę. No dobra, jeśli chodzi o dżinsy, to w tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w darmowym szkoleniu wideo. No i oczywiście widzimy się za tydzień w odcinku. Jesteście boskie. Buziaki. Pa, pa.